Dzień dobry. Pokażę Wam dzisiaj trzy śniadanka niedzielne, ale uważajcie, jak będę robiła te śniadanka, zaraz będziecie głodni i będziecie musieli iść do swojej kuchni zrobić właśnie te śniadanka. Gwarantuję Wam to, bo nie da się oglądać wideo, patrząc jak ktoś robi tak smaczne jedzenie. Przedstawię Wam trzy propozycje śniadania bądź kolacji. My jemy i na kolację, i na śniadanie to, co dzisiaj Wam pokażę. Zaczniemy od yy, śniadania niedzielnego. W niedzielę, jak wszyscy wstają, pytam się, co chcecie na śniadanie. Niedzielne śniadanko. Czyli wszyscy już wiemy, co będziemy jeść. Niedzielne śniadanko. Co to znaczy niedzielne śniadanko u nas w domu? Niedzielne śniadanko składać będzie się z jajek w koszulkach, dużo zieleniny, pomidorek, awokado i to wszystko. Bardzo prosto się wykonuje takie śniadanko. Pamiętajcie, te jajeczka muszą być przypilnowane, wtedy będą idealnie smakowały Waszym domownikom. No dobrze, no to zaczynamy. Biorę dwa jajeczka. Do rondelka wlewamy około półtora litra wody. Solimy jedną łyżeczkę. Ta woda musi nam się zagotować. Jak już będzie się gotowała, wbijamy jajka. I jak mamy już jajeczka, yy, ja mam takie coś, bo to wygodnie, bo jak będziecie tak ze skorupki, prosto skorupką, to jest, nie, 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 nie zrobi się to, to, co potrzeba. Mamy jedno jajeczko i mamy drugie jajeczko. I te jajeczka tak zostawiamy na około dwie minuty. W międzyczasie, w międzyczasie robimy tosty. Na rozgrzaną patelnię ja wlewam olej, możecie sobie na masełku też zrobić jak lubicie. Ja wlewam olej, rozgrzewamy patelnię i wkładam na to chlebek. Na rozgrzany olej wkładamy chlebek i robimy tosty. W międzyczasie pilnujemy jajeczka. Tu się już robią nasze tosty. Jajeczka już wyłączę.
Już widzę, że są idealne. Jajeczka gotujemy około dwóch minut, ale musicie pilnować. To jest naprawdę bardzo ważne. I tosty, żeby nam się nie przypiekły. Zobaczcie już, widzicie? Tosty przekładamy na talerzyk. Już mamy, zobaczcie, jak skwierczą ładnie. I pamiętajcie o tym, aby pilnować te jajeczka. Ja sobie na łyżce dotykam i one, zobaczcie, są idealne. O, super. Dobrze. Jak mamy, jak mamy przygotowane takie tosty, teraz dodajemy do nich awokado, pomidorki i zieleninę. Będą jajeczka. A teraz drugie jajeczko. Popieprzymy delikatnie. Możecie polać oliwą z oliwek. I to mamy już gotowe pierwsze śniadanie. Pierwsza propozycja moja. Pokażę Wam coś. Idealnie. Ale czad. Żółtko musi się rozlewać. Tak muszą wyglądać jajeczka, które gotowaliśmy w koszulkach. Patrzcie. Proszę bardzo. Kochani, pokażę Wam teraz drugą propozycję niedzielnego śniadanka, które przygotowujemy sobie dla naszej całej rodziny. To będą jajka w filiżankach. Nie wiem, czy jedliście. Myślę, że tak, bo to w wielu hotelach podają. No dobra, no to zaczynamy. Biorę dwa jajeczka.
Zapomniałam powiedzieć, że jajeczk-, filiżanki trzeba w środku wysmarować masełkiem. No. Dobrze, i wbijamy do tego jajka. Solimy. I teraz Wam pokażę, co trzeba zrobić dalej. Zapraszam. Przygotowujemy wodę gotowaną w garnku. Ym, mniej więcej w zależności od filiżanki, jaką macie, to musicie sobie sami wymierzyć, ile tej wody trzeba wlać do tego garnka. Ja mam nieduże te filiżanki. No i nie wiem, ile tam może jest, niecałe pół litra powiedzmy. Do gotującej wody wkładamy te filiżanki, popatrzcie. O. Nie mogą nam, nie może nam woda wpaść do jajeczek. I zostawiamy je tak na około pięć minut. Ja je przykrywam, wtedy one szybciej zrobią się, zetną się po prostu, tak? I czekamy. Kochani, jajeczka w filiżankach musicie pilnować. Spójrzcie, jak ładnie się ścinają, ale jeszcze czekamy. Dobrze, teraz już musimy sprawdzić, bo widzę, że jajeczka się już bardzo ładnie ścięły. Musimy wyłączyć. Na sam koniec dodajemy masełko. Jajeczka wyjmujemy. Uważajcie, żeby się nie oparzyć, bo są bardzo gorące. A talerzyk. I posypujemy szczypiorkiem. Pokażę Wam w środku, jak to wygląda. Zobaczcie. Tak ma wyglądać to jajeczko. O, też ma być rozlane. Teraz Wam pokażę ostatnią propozycję naszego niedzielnego śniadanka. Będzie to omlet z szynką i ze szczypiorkiem. Rozbijam trzy jajka, całe.
Mamy rozbite trzy jajka. Solimy, pieprzymy i trzepiemy trzepaczką. W międzyczasie musimy przygotować sobie patelnię. Na patelnię wrzucamy masełko. Na patelnię wrzucamy masełko. Patelnia musi być dobrze rozgrzana. I wlewamy nasze rozbite jajeczka. Czekamy, aż jajeczka się zetną. Dodamy do tego szynkę. Możecie sobie zamiast szynki dodać na przykład żółty ser, warzywka, pomidory. Jak, jak lubicie, na przykład omlet z pomidorami też jest świetny, naprawdę. Tak. A teraz, moi drodzy, musimy przekręcić tego omleta. Zawi- zawinąć go, o tak. I taki zawinięty omlet czekamy aż, nie, nie wiem, dosłownie chwilkę, żeby to jajko się ścięło. Można też go przykryć, ale ja na przykład lubię takiego omleta, jak tutaj troszeczkę się wylewa to jajeczko. Teraz przekładamy omleta na talerz. Przełożony omlet wygląda tak. Posypujemy go szczypiorkiem. Obłędnie pachnie. Naprawdę spróbujcie, bo warto. A teraz mam dla Was bonus. Ulubione śniadanie wszystkich dzieci. Może też być kolacja. Do miseczki talerza wbijamy jajko. Nie powiem Wam jeszcze nazwy, później Wam powiem, jak to się nazywamy. Roztrzepujemy. Jajeczka muszą być dobrze roztrzepane. Jak już roztrzepaliśmy jajeczka, rozgrzewamy patelnię. Wlewamy olej na patelnię.
Muszę ukroić dwie kromeczki chlebka. Na rozgrzaną patelnię musimy włożyć kanapeczki namoczone w jajku. I czekamy. Pamiętajcie, kochani, przekręcajcie te kanapeczki i pil-, musicie pilnować, żeby się nie przypiekły za bardzo. Ja przekręcam je dwa, trzy razy. Mój mąż robi trochę inaczej. Widzicie, jaki już mają ładny złoty kolor? Gotowe, przekładamy na talerzyk. I mamy gotowe kanapki w jajku. My tak właśnie nazywamy nasze śniadanko, kanapki w jajku. Dzieci je uwielbiają. Niektórzy nazywają te kanapki tostami francuskimi. U nas są po prostu kanapki w jajku. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. Proszę o subskrybowanie, udostępnianie i łapkę w górę. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia, cześć. Pamiętajcie, te jajeczka muszą być dopieszczone. <laughs> Ja się stresuję, jak tak mi latasz tym, tym telefonem.
Piękna jesteś.
Pamiętajcie, że te jajeczka muszą być...
Ja mówiłem, pamiętajcie, że te jajka mają być przypilnowane. Bo dzięki temu będą dopieszczone. Kto je pieści jajka?
Weź już, nie dogaduj mi.
No dawaj. Już nie będę przerywał.
Pamiętajcie, te jajeczka...
Jeszcze raz.
Jak to było?
Od początku. Tosty francuskie.
A, tosty francuskie.